Luluś.
Luluś! Luluś!
Powiem dzisiaj wam, że kiedy jestem sam, na nudę sposób mam, bo w kolory jasne gram.
Jak ty to robisz, Luluś?
Biorę farby i już parę chwil, kolorami lśni świat, uwierzcie mi.
Jak ty to robisz, Luluś?
Jeśli będziesz chciał, by twój świat się śmiał, dodaj światu jasnych barw.
Światło maluj tak, jak światło maluj tak, jak Luluś.
Luluś, narysuj wiewiórkę! O! Luluś, spójrz! Orzeszki!
Dzień dobry, Luluś! Dzień dobry, Kropko!
Dzień dobry, dzieci!
Dzień dobry, dzieci! Czy wy widzicie, ile tu orzechów?
Tak!
Będzie wspaniała uczta! <laughs> Luluś! Zerwałam jeden!
Ja trzy.
O! Hmm. A teraz jedzmy! O, o, jest strasznie twardy! O, o.
Przydałby się tu ktoś, kto umie rozłupać orzechy. O tak, wiem kto! Zaczekaj, zaraz wracam.
Spróbuję jeszcze raz! Mam dobry pomysł!
Cierpliwości, Kropko. Zaraz ci narysuję piękną wiewiórkę.
Wiewiórkę? Hurra! O, a jak wygląda wiewiórka?
Zobaczysz, rysując wiewiórkę, zaczynam od głowy i niedużych uszu. Teraz pyszczek i malutki czarny nosek.
Ja narysuję dwa małe oczka i wesoły uśmiech. Prawda, że śliczna?
Tak, Kropko, ja teraz narysuję resztę. Krótka szyja, przednie łapki i brzuszek. Tu tylna noga, a tu druga tylna noga. Proszę. Teraz rysuję grzbiet wiewiórki. To łatwe. O tak.
Ale zanim połączę linię grzbietu z linią nóg, wracam w górę, w górę, w górę.
Ale co ty teraz rysujesz, Luluś?
Jej ogon!
Aż taki duży?
Oczywiście, wiewiórki wielkimi ogonami łapią równowagę.
Naprawdę? Są zwinne.
Gotowe! A teraz można wiewiórkę?
Pokolorować!
Racja! Ja pomaluję ją na... brązowo.
Wiewiórki mają białe brzuszki. O takie.
Co ona robi?
Yy, witaj, wiewióreczko. Kropka i ja.
Chwileczkę, teraz czyszczę futro. Higienę osobistą traktuję poważnie.
Ale jak już je wyczyścisz, to rozłupiesz dla nas orzeszki, co?
Orzeszki? Orzeszki? Gdzie? Mów szybko! Lubię orzeszki! Bardzo lubię!
Byłem pewien, że nam pomoże.
Naprawdę bardzo ładne orzeszki i smaczne! Bardzo smaczne!
Hej, ale co ty robisz?
Wiewióreczko! Wiewióreczko!
Czy mógłbym prosić, żebyś oddała nasze orzechy?
Chcesz je mieć z powrotem? Niemożliwe!
Ale dlaczego to niemożliwe?
Każdego lata muszę zrobić zapasy, bo zimą nie miałabym co jeść. Więc jak tylko znajdę orzechy, chowam je.
Chowasz? Nie prosząc nawet o pozwolenie? Bardzo brzydko!
Mogłabym je oddać, ale z tym jest kłopot. Mam taką krótką pamięć, że już zapomniałam, gdzie je schowałam.
Czekaj, Kropko. Chyba znalazłem na to radę. Żeby narysować wiewiórkę, zacznijcie od głowy i dwojga malutkich uszu. O takie. Potem pyszczek i mały czarny nosek.
Pamiętajcie o bystrych oczkach i miłym uśmiechu.
Rysujemy dalej. Krótka szyja, przednie łapki, brzuszek, jedna tylna noga i druga tylna noga. Wracamy do szyi i rysujemy grzbiet. Ale zanim połączymy linię grzbietu z nogami, musimy jeszcze narysować wiewiórce ogon.
Wielki, puszysty ogon! <laughs> Proszę, gotowe!
I można wiewiórkę pokolorować.
Dzień dobry, kochani. Co mogę dla was zrobić? Pomóż mi! Wzięłam od kropki orzeszki, a teraz nie mogę. Nie mogę sobie przypomnieć, gdzie są. <laughs> Nie martw się, wiewiórki chowają orzechy w dziuplach. <laughs> Już je mam. Bardzo dziękuję. A może poczęstujesz się? Dziękuję.
<laughs> A teraz, jeśli chcecie narysować wiewiórkę, bierzcie się do dzieła. Do zobaczenia, dzieci!
Do zobaczenia, dzieci!
Do widzenia, Lulusiu! Do widzenia, Kropko!
Wersja polska Studio G M C. Reżyseria i kierownictwo produkcji Andrzej Precigs. Tłumaczenie i dialogi Katarzyna Precigs. Tekst piosenki Wiesława Sujkowska. Opracowanie dźwiękowe Tomasz Niezgoda. Udział wzięli Anna Maria Buczek, Joanna Pach i inni.